Byli, byłem właśnie na tej dużej skałce o tutaj. Doszedłem na sam koniec jako pierwszy. Strasznie ciężko, momentami po prostu ręce mi odpadały i chciałem się puścić, ale, ale wytrwałem. Ale było naprawdę trudno. Ten obóz robi z ludzi prawdziwych mocarzy.
Ale innych no już będę. Ale innych znerwia. Ale nie jesteś tutaj sam. Nie. Nie, nie jesteś, a ja to co, święty Mikołaj? Tak.
Dobra, a teraz podstawowa zasada. Nie patrz w dół, nie patrz w dół.
Patrz w dół, patrz w dół, patrz w dół.
Pomagają.
No. Cicho bądź. Olka, weź go. Krzywdę. Patrz w dół, patrz w dół, patrz w dół. W dół patrz! Nie dam ci nic. Zobacz, te dobre lody.
Dobra, wisimy.
Poczekaj.
Trzeba zawisnąć i teraz puszczamy się.
O, dobre.
Ten efekt puszczenia się to jest niezły.
Jest, jest. Ale tak od jednej trzeciej to już adrenalinkę miałem podniesioną, mówię, ja mam lęk wysokości. I po prostu jest...
Dajesz, Bartek, wchodzisz? A mogę jeszcze raz? No bo już nikogo nie ma. Ja też. Ej, ale kolejka! Właśnie, jako pierwszy. Kolejka jest. Ty jesteś po mnie trzecia. Tak samo jak było numerki.
Było super, ścianka dosyć trudna. Chwilowo nawet były punkty przełamania. Ogólnie super.
Masz tam taki zielony.
No, zaczynamy.
Tak, łatwiej się
Może wejdę. Ja teraz...
A tam już trzeba wiedzieć, gdzie nogę postawić, bo inaczej nie sięgam. Słyszałam. Ale najgorzej, bo na samej górze były tak poblisko, nie wydawałam, żeby się nie zapiąć.
Ja i tak nie mogę już? Ja teraz będę...
Andrzej galarety zrobi.
Życie jest ciężkie.
Dzisiaj w nocy stałem na warcie od godziny dwudziestej trzeciej do godziny pierwszej. Trzeciaki się wbijały do obozu. Chciałem je powiązać jak świnie, ale przyszedł Mirek, powiedział, że można wykupić. No i w rezultacie mają nosić kartki formatu A cztery z napisem leśni są najlepsi. Po warcie o godzinie pierwszej wbiłem się do obozu, zarąbałem e, tablicę ogłoszeń w kształcie wielkiej czarnej stopy. Jestem z tego bardzo zadowolony i jeżeli nie wykonają zadania, które im powierzyłem, czyli to, o, ta kartka, to im nie oddam do końca obozu. Ha, ha, ha. Dziękuję.
Ja tak patrzyłem właściwie, wiesz, nie podnosiłem głowy za wysoko i tak... tak.
Nie, to jest...
To trzeba złapać i zaliczyć. I potem jest właśnie ten myk z opuszczeniem.
A nie pomylił... Widziałeś kiedyś swoją kość?
Co? Ja, ja nic nie wiem.
Ale czy widziałeś swoją kość kiedyś?
Tak.
A z obozowiczów to
O, mi zrobili, zobacz.
A to ty Ej! Pokemon, nie kładź na ręczniku mojej no, na, nogi na ręczniku. Ty zającznik.
Jedno zdjęcie mam na ściance.
Nie kładź!
A reszta zdjęcia
Ty masz...
Pokemon!
ścianki, tak?
Co?
Pokemon, nie kładź nogi!
A reszta to zdjęcia ścianki.
Znaczy jedno zdjęcie...
Ręcznik, bo sobie tam nogę, ja nie chcę mieć twoich śmierdzących stopach.
Ty masz trzy zdjęcia.
E?
Ja chcę frontem iść, bo chyba łatwiej jest.
Daj mi kolejkę.
E, ale na końcu sobie.
Włody już spadł? Jeszcze nie.
No, no.
Dopiero się zapinam.
Czymś takim się kurwa jeszcze nie.
Ale mi ten kask. Sorry ale ja jestem młody.
Ja sobie z nim zajmę. No to rozepnij go. O, we dwójkę.
A ja jestem pokryty.
I zrzuć. We dwójkę.